Dzień dobry, prezentujemy z naszej hodowli piesków rasowych dzisiaj całe mioty marcowe od dwóch mamuś. To jest Elwisek, lśni, lubi dawać buziaczki, taką ma piękną buzię, takie ma piękne, o, futereczko, przedstawiamy. I jest to nasz śpiewający chłopczyk Elwisek. Uwielbia jeździć w wózeczku, lubi chodzić na spacerki i uwielbia małe piłeczki. Pozdrawiamy! A teraz troszeczkę czekoladki, czyli przedstawiamy kolejnego pieska, brązowy, mieniący się w czekoladkę, z pięknymi oczkami, też czuły, też wrażliwy, też lubi dawać buziaczki, odważny na świat, lubi jeździć samochodem, uwielbia wycieczki, lubi latać na szeleczkach, a w wózeczku to się nudzi i chce wychodzić z wózeczka. Jego najlepsze zabaweczki? Maskoteczki, które szeleszczą, grają i oczywiście fajna rozrywka to jest pana Broda. Przedstawiam Frugo. Cudny chłopczyk. Pa, pa. Oczywiście jak był Frugo, no to nie może zabraknąć nam tutaj Felusia. Feluś kolejny czekoladowy, wspaniały pieseczek, dużo słodkości, bardzo grzeczny, ma swoje trzy pieski w rodzeństwie, z którymi się bawi. Wszędzie razem latają. Uwielbia gryzaki, takie gryzaki z tworzywa medycznego. Chodzi, biega, lata i uwielbia piłeczkę. Jak prawdziwy chłopak. Tak wygląda. Taki mały, wspaniały, lśniący, czekoladowy. W rodowodzie będzie miał brązowy, a jest z połyskiem czekoladki. Brąz z połyskiem czekoladki. Piękny, wspaniały chłopaczek. Pa, pa. Kolejny wspaniały pieseczek jest czarny, ma na imię Echo i nie oznacza to, że jest głośny. Cichy, wspaniały chłopczyk. Tak jak pan lubi adidasy, tak samo on ma tutaj białe skarpetki adidaska. Proszę zobaczyć na nóżkach, na ogonku. Taki o wspaniały. Czy lubi się całować? Lubi się bardzo mocno przytulać, buźki też lubi dawać. Jak na chłopców to zachowują się wszystkie chłopaki jak dziewczynki. Wspaniałe, tulaśne, grzeczne, nie gryzą po rączkach, nie gryzą po nóżkach. No jego ulubioną zabawką jest krokodylek, muszę go pokazać. I on po prostu chodzi z tym krokodylkiem, ciąga go za ogonek. Uwielbia, lubi jeździć w wózeczku i lubi sobie spacerować i poznawać świat. Oprócz tego lubi, lubię się wygrzewać na słoneczku, idę do słoneczka i się po prostu tam opalam do góry brzuszkiem. Taki jestem tutaj, o, wspaniały chłopczyk, mam na imię Echo. Pozdrawiamy, pa, pa. Kolejny piesek, to mój największy fan.
Ma na imię Elfik. Bardzo mnie kocha. Jak tylko przychodzę do kojca albo do pokoju, albo biegamy po tarasie, to po prostu chodzi przy nóżce. Przepięknie chodzi po nóżce, bez smyczy, bez szeleczek. Trzyma się swoich właścicieli. Uwielbia jeździć wózkiem, uwielbia jeździć samochodem. Ma swoją ulubioną maskotkę ziemniaczka. Jeżeli tylko znajdzie fajnych właścicieli, to do wyprawki oczywiście jego ziemniaczka też dorzucimy. Ziemniaczek to jest pluszowa zabaweczka. Taki o przepiękny elfik. Czarniutki, w połysku czekolady i jak przystało, też ma tutaj skarpeteczki Adidasika na końcóweczkach łapek. Tuliś niesamowity. Przychodzi, prosi, żeby się tulić, przerywa zabawę, żeby przybiegnąć i się potulić, dać mi buzi lub Ani buzi dać i leci dalej do zabawy. Wspaniała nasza pociecha. I za chwilkę prezentujemy następnego pieseczka. A jak mamy pokazywać cuda, no to mamy tutaj pręgowanego złotego chłopczyka. Lśni się, jeszcze troszeczkę zjaśnieje. Będzie złoty, bardzo grzeczny. Ma swoje legowisko, nie pozwala nikomu tam spać. Lubi się bawić z innymi pieskami, lubi spacerki, kocha jeździć w wózku. Chodzi tak samo jak jego braciszek przy nóżce. Ma na imię Funcik. Złoty Funcik, proszę bardzo. Tak wygląda i tak prezentuje się złoty Funcik. Grzeczny, spokojny, kochany, wspaniały pieseczek. Do zobaczenia, pozdrawiam, za chwilkę następny piesio. Ale on jest słodki, jeszcze raz go muszę pokazać wam. Bardzo fajny. A oto nasza jedyna dziewczynka, na dziewięć piesków urodziła się jedna. Zanim się urodziła, to już znalazła sobie rodziców, to jest taki fenomen. Yy, I pozdrawiamy przyszłych rodziców od Lili. Yy, Lila jest pieskiem trikolor. Proszę, czarno, czekoladowo, biała. Ma przepiękne oczka, bardzo spokojna. Uwielbia pielęgnację, uwielbia wózeczek, uwielbia jazdy samochodem. Ja nie wiem, czy właściciele nie będą musieli zaopatrzyć się w wózeczek, bo lubi zwiedzać świat z wózeczka. Uwielbia. Grzeczna, wspaniała, cudowna dziewczynka. Yy, przez rodziców nazwana Lili. Yy, u nas w hodowli, w rodowodzie będzie miała na imię Fionka. Natomiast w serduszku u rodziców, yy, w książeczce zdrowia ma wpisane Lili. Grzeczna, cudna, spokojna, tuląca się dziewczynka. Lubi przychodzić do mnie lub do Ani. Łapką prosi, robi pip, pip, pip. Weźcie mnie na rączkę i przytulcie. Czyli to jest dziewczynka do tańca, do różańca, spacerki, wózeczek i oprócz tego spokojnie jakiś serial z rodzicami też pozwoli pooglądać. Pa, pa.
A oto nasz ostatni piesek z miotu. Wspaniały pieseczek. Tak samo jak Lileczka. Czarniutki, połysk czekoladki, na imię ma Floki. Yy, Floki lubi biegać, lubi tutaj zachęcać do zabawy całe rodzeństwo, potem się przepięknie bawią. Uwielbia też się ostatnio bawić przez dwa dni mm, tutaj z Lilką. Yy, dodam tylko tyle, że wszystkie pieseczki u nas są już zaszczepione wczoraj. Przeszły olbrzymi przegląd yy, weterynaryjny. Yy, układ kostno-stawowy, rzepki, przeguby, yy, czy ogonek nie jest załamany, yy, czy rzęsy rosną prawidłowo, czy nie ma jakiejś atopowości rzęs, czy nie ma rozszczepu, yy, czy dziurki wystarczająco są duże, żeby piesek prawidłowo oddychał. Yy, mają sprawdzone serduszka, yy, że nie ma żadnych szmerów w serduszku, wszystkie rodzaje przepuklin mają, mają nasze pieseczki sprawdzone. Taki kochany też jest bardzo całuśny, ale teraz chyba do kamery troszeczkę się zawstydził i woli być przytulony. E, oprócz tego pieski oczywiście posiadają, e, posiadają tutaj chipy. Chipy założone między łopatkami, nie z boku szyi. Z boku szyi przy kradzieży bardzo łatwo rozciąć, ukraść e, takiego pieska i opuścić granice danego państwa, więc dlatego dajemy to między łopateczkami. Chipy oczywiście nano. E, I piesek ma swój PESEL. Każdy z właścicieli będzie mógł przez aplikację wgrać swoje dane w razie kradzieży, w razie zgubienia pieska. Yy, mamy identyfikację, gdzie taki piesek ma domek, ewentualnie gdzie się zgubił, aby nigdy żaden piesio się nie zgubił. Wszystkie pieski mają sierść jedwabistą z połyskiem. A ja Was pozdrawiam serdecznie i żegnam się z Wami tutaj z naszej hodowli, z unikalnej pracowni. Mamy dostępne pieski. pierwszego maja nagrywamy, długi weekend majowy. Pomyślcie, zastanówcie się, jeżeli ktoś poważnie chce mieć pieska, prosimy o kontakt z naszą hodowlą. Zapraszamy serdecznie. Numer telefonu jest nagrany na filmiku na TikToku. Nasz numer telefonu tak samo, moi kochani, mm, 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 jest, jest na Facebooku, jest na Instagramie. Zapraszamy potencjalnych rodziców do kontaktu z nami, a rodziców, którzy już kupili od nas pieski, pozdrawiamy serdecznie i dzieciaczki są pod dobrą opieką. Do zobaczenia. Pa, pa.